Cześć, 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 witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to drugi tydzień ferii, tak jak obiecałam w pierwszym odcinku. I słuchajcie, dzisiaj jest poniedziałek, jest troszeczkę pochmurny, bo padało przez całą noc, wiał wiatr bardzo, bo wiecie, te alerty cały czas przychodzą. Ale to nic, dzisiaj jest ten dzień, kiedy ja muszę zadecydować to, co chcę robić dalej, tak mniej więcej, bo muszę dopełnić moją deklarację maturalną i właśnie jadę ją zmienić, bo słuchajcie, miałam zdawać rozszerzoną historię i już byłam tego pewna. Ale jakoś tak się zadziało i w ogóle i wszystko, że jadę właśnie zmieniać na rozszerzony polski. Będę zdawała ogólnie z rozszerzenia rozszerzony angielski, rozszerzony polski. Kupiłam sobie już repetytorium, ale to w filmiku o maturze, który też będzie na moim kanale niedługo. Mam bardzo dużo pomysłów, naprawdę, jak widzicie, jestem przeszczęśliwa, że mogę nagrywać. Także zabieram Was dzisiaj ze sobą i zapraszam na kolejny tydzień ferii.
Maybe we'll be okay.
Ja już lecę na autobus. Nie ma takiej tragedii, myślałam, że będzie gorzej, bo jadę teraz z moją koleżanką. Właśnie idziemy, ona też idzie zmienić, więc troszeczkę się stresuję, ale będzie dobrze. Pokażę Wam trochę, jak wygląda moja szkoła, o ile będę mogła nagrać. Okej, zakupy zrobione, byłam już w szkole. Powiem Wam, że się mega stresowałam, jak miałam zmieniać tą historię na polski. Powiedziałam jakby, że to już jest taka ostateczna decyzja, że już tego nie zmienię do matury i że naprawdę muszę dopisać. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo wiatr trochę wieje. Zrobiłam sobie zakupki, pokupywałam wszystko, co mi potrzeba. Ogarnęłam też prezenty dla moich bliskich na walentynki. Jeszcze jeden mi został, ale jeszcze mam cały tydzień, więc no spokojnie. Idę teraz do domku robić obiad. Kochani, teraz będziemy sobie z Kasią malować, spędzamy razem wspólnie czas. Mamy jedzonko, Kasia ma prażynki do jedzenia, ja mam jabłuszko. Będziemy sobie malowały. Ja mam Monster High, <laughs> Kasia ma LOL Surprise.
A ja LOL.
I słuchajcie, zaczynamy oglądać Violettę od początku. Mój będzie to już chyba czwarty raz, bo ja już czwarty raz oglądam od początku Violettę. A jeżeli chodzi o czerwone paznokcie, to po prostu mam oliwkę, kupiłam taką do skórek, jakaś Sherry i dlatego tak dziwnie nie ogarniam jej trochę, ale zobaczymy, jak wyjdzie, bo paznokcie nowe zrobiłam. Żeby nie było, że jestem zawsze tak umalowana i wszystko jest tak super. Właśnie wstałam, mam mega podpuchnięte oczy, ale dzień jak co dzień, więc biorę mojego proszka od tarczycy.
Idę robić śniadanie. I mój plan na dzisiejszy dzień jest taki, że właśnie chcę zrobić śniadanko. Chcę jeszcze dzisiaj nagrać jeden filmik, bo że tyle nagrywam w tym tygodniu, że to jest szok. Później robię obiadek, widzę się z Kubą, lecimy do paru sklepów, bo muszę odebrać dzisiaj statyw, który zamówiłam. Chciałam też popatrzeć troszeczkę sukienki, ale ze studniówki będzie osobny vlog, więc jakby nie chcę tego wszystkiego mieszać.
Pogoda dzisiaj bardzo słaba. Pada, a ja lecę do Biedronki, a później widzę się z Kubą i idziemy na zakupy. I powiem Wam, że stwierdziłam, że pogoda mnie do tego nie zniechęci i mimo wszystko będzie ok, bo na mnie pogoda ma ogromny wpływ i nie wiem, czy nie przetknęłam głośnika.
Down, yeah. I've been feeling so, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why?
Prawda, ile to kosztuje? Kurde. 8 to jest tak trochę... Jakie to słodkie. To jest z tego filmu, co wychodzi.
Jak to tam? Jak to nie, no.
Dzień dobry, kochani.
Będziemy odpakowywać buty, które zamówiłem 3 dni temu.
Dzisiejszy to będzie...
Unboxing.
Czekajcie, musimy wymyśleć jakąś nazwę.
To się nazywa unboxing.
Kuba Vlog Shop.
Unboxing. Wow, toż to Vansy! Tego się nie spodziewałem. O, takie.
Nie za brzydkie, nie za ładne.
Bardzo ładne. Takie...
<laughs> Spoko. Ale była przecena. Słuchajcie, z 320 na 160.
A podobają ci się?
Tak. W sensie brakuje mi butów wsuwanych. Miałem,
Ale nie chcemy wiedzieć, jak teraz wyglądają i co Kuba z nimi zrobił.
ale one były białe i je przefarbowałem na niebiesko.
No właśnie.
I teraz mi farbują skarpety, więc w nich w ogóle nie chodzę, ale są do deski w razie czego, bo nie wiem, czy wiecie, kiedyś jeździłem na desce.
Kuba, uśmiechnij się. Dobrze.
Zawodowo. Powiem ci, że one są bardziej żółte niż myślałem.
Zaprezentuj. No ja też tak właśnie patrzę.
A to dobrze, bo jak...
Kremowe bardziej, kremowe.
Tak, bo jak je umyję, to wiesz, ale do szarych skarpet nie pasują. Nie do szarych skarpet, wiesz. A do białych skarpet byłoby lepiej. A są dobre, bałem się, że no za małe, bo to jest 42.
Zobacz, jak ci pasuje ładnie. Zaraz będziemy nagrywać TikToka. Okej, kochani, dzisiaj mam taki trochę luźniejszy dzionek. Za niedługo widzę się z Kubą, idziemy robić obiad do domku, później idziemy się przejść na spacer. I co będzie dalej, to w sumie nie wiem.
No.
Taka księżniczka. Jestem dzisiaj nieumalowana. Hio! Hi!
A tak.
Nie, ja nagrywam na vloga.
A dobra.
<laughs>
Magda.
Co?
Magda. O, Magda! <laughs> Nie zauważyłem cię.
Nic dziwnego.